W najbliższych dniach pogoda będzie się powoli poprawiać. Szczegóły już teraz. Agata Swarnowska, zapraszam serdecznie. W środę pozostaniemy w obszarze wyżu znad Niemiec. Na krańcach południowo-wschodnich Polski będzie oddziaływał jednak zanikający ciepły front atmosferyczny. Taka sytuacja synoptyczna przyniesie pochmurną pogodę, a w południowej połowie kraju również słabe, lokalne opady śniegu, deszczu ze śniegiem lub mżawki. Symboliczne przejaśnienia prognozowane są jedynie na krańcach południowych oraz w rejonie Zatoki Gdańskiej. Polska pozostanie w łagodnej i wilgotnej masie powietrza pochodzenia atlantyckiego. Na wschodzie oznacza to temperatura od jednego do maksymalnie dwóch stopni. W centrum, w Warszawie trzy stopnie, w Krakowie dwa stopnie. Na północy w Gdańsku dosyć ciepło, cztery stopnie powyżej zera, podobnie we Wrocławiu, w Poznaniu oraz w Zielonej Górze. Ciśnienie wyniesie tysiąc trzynaście hektopaskali, wiatr zapowiada się słaby i bardzo słaby. Życzę Państwu bardzo przyjemnej i słonecznej środy.